Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania modlitwy do Najświętszej Rodziny. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezu, Słowo Wcielone, Zbawicielu świata, który swoim życiem dałeś nam przykład oddania się Ojcu i dziełu zbawienia. Pomóż nam przeżywać naszą codzienność w wierności woli Bożej. Maryjo, Matko Boga, uproś nam łaskę zjednoczenia z Twoim Synem, a w Nim i przez Niego z Ojcem i Duchem Świętym. Święty Józefie, opiekunie Najświętszej Rodziny, ucz nas życia modlitwy, pracy i zapomnienia o sobie, byśmy stawali się coraz podatniejszym narzędziem Bożej woli. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, sprawcie, by życie rodzin chrześcijańskich było dla wszystkich znakiem obecności Chrystusa i świadectwem pokładanej w Nim nadziei, przyszłej chwały i zmartwychwstania. Najświętsza Rodzino, błogosław i strzeż wszystkie rodziny świata. Zachowaj je złączone nierozerwalnym węzłem miłości, wierne otrzymanym łaskom i obowiązkom swego powołania. Spraw, aby żyły według prawa i przykazań Bożych, by ich życie było odbiciem Twego życia na ziemi i pozwoliło im kiedyś cieszyć się Twoim szczęściem w niebie. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeżeli chcesz usłyszeć więcej modlitw, zasubskrybuj kanał Zjednoczeni w Modlitwie, daj łapkę w górę, a w komentarzu wpisz intencje, w jakich chciałbyś się pomodlić. Z Panem Bogiem.